Proszę.
Dzień dobry, panie panu Dziamdziak.
Dzień dobry. O co chodzi?
Że co, proszę? Panie Dziamdziak, pan dzisiaj gra nie w tej konwencji.
No.
No niech pan zachowuje reguły gry.
Proszę pana, konkretnie o co panu chodzi? O co?
O to, że jak ja wchodzę i mówię dzień dobry, panie Dziamdziak, to wtedy pan powinien wykrzyknąć: Boże, toż to mój kochany pan administrator.
Tak. Tak.
Czemu pan tak nie wykrzykuje, panie Dziamdziak?
Dlatego, proszę pana, że mi się nie chce po prostu. Rozumie pan? Mnie się ta zabawa już przykrzyła i nie pozwolę, żeby pan dalej robił mnie w konia, proszę pana.
Ależ panie Dziamdziak, z pana wcale nie trzeba robić konia, pan już jest... Nie, co ja mówię, nie. Nie, panie Dziamdziak, no to niemożliwe, żeby pan mnie tak odtrącał w taki nieludzki sposób. No panie, no, ze wszystkie moje dobrodziejstwa, tak jest.
Co? No, spokojnie, spokojnie.
Nie, nie, nie.
Niech pan nie płacze, panie.
No.
To ja już panu powiem, wie pan, że mnie też nielekko rozstawać się z panem, ale to konieczność, proszę pana. Niech pan popatrzy. O, to jest zawiadomienie, że zostałem przyjęty do domu rencisty pod tytułem Bezdrzysta jesień, proszę pana.
Ach, tak.
O, aha. Właśnie, właśnie.
W takim razie muszę pana ostrzec, że musi mi pan to mieszkanie doprowadzić do odpowiedniego porządku.
Tak jest, proszę pana. Cały lokal zostawię panu w takim stanie, w jakim znajdował się po ostatnim remoncie.
Panie Dziamdziak, pan mi tego nie zrobi <laughs> chyba.
Panie Kaczmarek, ja to panu zrobię.
Jak pan to zrobi, to i tak nikt panu nie uwierzy.
Uwierzy, proszę pana. Ja mam protokół podpisany przez świadków i uwierzytelnione zdjęcia dokumentalne z tego remontu. <laughs>
To ja w takim razie się stąd nie ruszę do jutra.
No to trudno. Niech pan siada sobie. Tak.
Dziękuję uprzejmie, dziękuję.
Zapali pan sobie cygarko może?
<laughs> Jakież to zgrabne cygarko.
No, prawdziwe hawańskie, proszę pana.
Ja myślałem, że kubańskie.
Tak?
No, z przyjemnością się zaciągnę.
No to proszę, niech pan się zaciągnie, proszę pana, a ja zaparzę kawkę, dobrze? O, dobra, o, niech pan się zaciągnie.
Dobra, dobra, dobra.
Panie administratorze, gdzie pan jest?
Tutaj!
Aha, aha, prawą rączkę ma pan na wierzchu czy pod gruzami?
Prawo mam pod gruzami, ale nic nie szkodzi, bo ja jestem mańkutem. Co mam panu podpisać znowu?
O, ten tutaj protokół pan mi podpisze, protokół zdawczo-odbiorczy, o tak, o. <laughs> Dziękuję i moje uszanowanie.
Zemsta jest rozkoszą bogów. To był Jerzy Dębski i Jan Kaczmarek.